Yeah. Asgard's Wrath to jedna z nielicznych gier A A A na wyłączność V R, ale mało kto o niej słyszał. Bardzo rzadko pojawia się na listach top dziesięć, a niesłusznie, bo to całkiem solidny tytuł z jednym tylko mankamentem. Ale o tym później. Część z was zapewne ma ten tytuł w swojej bibliotece, z racji tego, że na początku gra była za darmo dla posiadaczy Questa dwa. Ten prezent leżał u mnie nieotwarty aż do tego roku, ale w końcu udało mi się w niego zagrać. Pierwsze, co rzuca się w oczy pobierając Asgard's Wrath, to olbrzymi rozmiar gry. Ponad sto dwadzieścia gigabajtów to nie mało, ale widać ten rozmiar w samej rozgrywce. Klimat mitologii czuć tutaj na każdym kroku. Sam wybór mapy polega na podróżowaniu między światami, o których dzięki Marvelowi słyszało chyba pół świata.
Who's this purple weirdo? Surprised you actually knew who that was.
Map jest sporo i są bardzo dopieszczone. Są podzielone na unikalne światy, które mają zupełnie różne od siebie klimaty. Wizualnie gra sprawdza się wyśmienicie. Dopiero ostatnio zagrałem w coś, co lepiej wygląda od tego, a mianowicie w Hubris. Niestety Asgard's Wrath wymagał ode mnie wymiany karty graficznej, bo moja biedna dziewięćset osiemdziesiąt Ti tego nie uciągnęła.
You got a good broadside down here. Oh no! Oh! That's what we're looking for. That's what we're looking for.
Ilość dobra w tej grze powala. Deweloperzy wepchnęli tutaj co tylko się dało. Mam wrażenie, że zrobili sobie listę marzeń, która wyglądała mniej więcej tak. Chcę być norskim bogiem i małym człowiekiem. Chcę mieć chowańca jak z Black and White. Chcę zagadek logicznych, aby otwierać drzwi do kolejnych poziomów. Chcę walki zarówno w boskiej, jak i w ludzkiej formie.
Po czym przyszedł jakiś design director, czy dyrektor operacyjny, czy cholera wie kto. Popatrzył na to i stwierdził, że spoko, ale budżet jest o wiele większy, więc nie będziesz jednym człowiekiem, tylko pięcioma. Nie jednym chowańcem, tylko ośmioro chowańców. Zagadki będą wymagać współpracy chowańca, człowieka i Boga. A walka? Spoko, spoko, ale dodajcie jakieś zombie, żeby się lepiej sprzedało. A, a z tym Bogiem to dodajcie jeszcze jakieś minigry i ciekawostki do zebrania, co by się gracz nie nudził, jak będzie w tej formie. Po czym to wszystko zrobili. Szaleństwo! Kompletna paranoja. Oprócz głównej fabuły, która sama w sobie jest długa, jest jeszcze od groma misji pobocznych, aren i wyzwań. Boję się myśleć, ile czasu trzeba spędzić z headsetem na głowie, żeby dojechać do stu procent na każdej mapie. Przejście głównej fabuły to przynajmniej dwadzieścia godzin. Jest to z całą pewnością najdłuższa gra na wyłączność V R, którą stworzono. Dla porównania ukończenie na sto procent Half-Life Alyx zajmuje raptem osiemnaście godzin. Niestety największym rozczarowaniem tej gry jest walka. Niestety nie jest to Blade and Sorcery czy nawet Battle Talent. Asgard's Wrath ma zręcznościowy model, który na wyższych poziomach trudności wymaga zablokowania specyficznego ataku przeciwnika. Co powoduje, że walka ciągnie się niemiłosiernie, a jest ich od cholery i ciut ciut. Czasami ciężko przejść pięć kroków, zanim się trafi na nowy ognisty krąg. Dlatego ja przeszedłem na najniższym poziomie trudności, gdzie nie trzeba blokować ataków, aby rozbić tarczę przeciwnika. I starałem się trzymać dystans, bo mechanika rzucania jest już świetna. Szczególnie przy toporze, który sprawnie wraca do twojej ręki. A w zwarciu? No cóż, dziaba dziaba nie ma dziada.
Bullseye.
Gdyby nie system walki, to byłaby najlepsza gra V R, w jaką grałem. Ma ciekawą fabułę, fantastycznie wygląda, ma mnóstwo pomysłów na siebie i różnego rodzaju minigry. Szczególnie rzucanie monetami jest fantastyczne. Ciężko się obejrzeć, aby nie trafić tutaj na coś do znalezienia. Jest naprawdę mnóstwo rzeczy do odkrycia i odblokowania po tym, jak się pierwszy raz przeszło grę.
Twórcy podobno pracują nad drugą częścią. O czym będzie, można się domyślić po zakończeniu tej. Ale mam nadzieję, że poprawią system walki nie tylko w nowej grze, co jest więcej niż pewne, ale również i w pierwszej części, w Asgard's Wrath, bo ta gra naprawdę zasługuje na jeszcze jedną malutką odrobinę dopieszczenia. A jeśli ty potrzebujesz więcej dopieszczenia, no albo po prostu masz jeszcze chwilę, aby się odmurzyć, to zobacz mój film o Skyrim V R, albo ten drugi dopasowany do ciebie. Cokolwiek nie zrobisz, baw się dobrze.